Cześć, z tej strony Marcin, to jest przeprogramowany vlog. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak radzić sobie z krytyką. Rzecz dla każdego programisty niesamowicie ważna, no bo tworzymy coś kreatywnie, a praca kreatywna ma to do siebie, że zawsze posiada jakieś niedoskonałości, no i prędzej czy później ktoś nam te niedoskonałości będzie uświadamiał. No i teraz pytanie, jak sobie z tym radzić, z taką informacją zwrotną, jak się tym nie przejmować, dalej robić swoje, a wręcz widzieć w tym okazję do rozwoju i dalszej nauki. O tym dzisiaj lecimy. Dobra, jeszcze zanim przejdę do meritum odcinka, no to jeżeli jesteś jedną z 2000 osób, które trafiły na kanał przez ostatnie kilka dni, to bardzo miło mi Cię powitać. Jest to głównie zasługa tego, że post promujący nasz kanał na Wykopie trafił na stronę główną. No i jak widać, dużo ludzi jest zainteresowane tym, co tworzymy, no ale w komentarzach też pojawiło się dość dużo wypowiedzi negatywnych, no i właśnie te negatywne wypowiedzi w jakiś tam sposób skłoniły mnie do nagrania tego odcinka, no bo jeżeli wziąłbym do siebie to, co ci ludzie pisali, to już bym niczego w życiu nie nagrał, najlepiej bym się schował w piwnicy, a tak mogę powiedzieć im jebać i dalej robić swoje, no bo to właśnie jest kwestia tego, czy każdą krytykę powinniśmy brać do siebie. Moim zdaniem nie, jest krytyka konstruktywna. W drugiej części odcinka powiem Ci, jak ją rozpoznać. No i jest też jakaś tam hejt, nie lubię tego określenia, no ale po prostu wypowiedzi ludzi, którzy nie chcą nam pomóc, ale chcą z nami rywalizować. To jest ważne, żeby znać tą różnicę, no bo wtedy możemy właściwie zareagować na tą informację zwrotną, którą dostajemy. Do zobaczenia później. Dobra, zastanówmy się pierw, skąd w ogóle ta krytyka jest dla nas taka problematyczna, dlaczego to wywołuje w nas takie negatywne emocje. Na to, że wywołuje, jest chyba oczywiste, no bo właśnie ze względu na lęk przed krytyką wiele osób ma problem z przemówieniami publicznymi, właśnie z programowaniem, no bo boją się, że ktoś ten ich kod będzie krytykował, z jakimś publikowaniem swoich treści w internecie. Skąd taka reakcja? No bo z drugiej strony na pochwały reagujemy bardzo pozytywnie. No nie jestem psychologiem, ale tyle na ile wiem. Z tego co pamiętam, czytałem na ten temat bardzo fajny artykuł na blogu Wait But Why. Jeżeli znajdę ten artykuł, to go podlinkuję w opisie. No i tam autor sprowadzał to do przyczyn takich typowo ewolucyjnych, no bo jakby nie patrzeć, przez te 200-300 tysięcy lat istnienia gatunku Homo sapiens głównie żyliśmy w małych plemionach, gdzieś tam w Afryce na sawannie. No i jakby w takim środowisku to jaką mieli opinię na twój temat współplemieńcy, miało bardzo duży wpływ na twoje szanse na przeżycie, no bo jeżeli byłbyś z tej grupy wykluczony, no bo wszyscy mieliby o tobie negatywne zdanie, no to miało to bardzo duże przełożenie na to, że w najzwyczajniej w świecie umrzesz, bo samemu sobie nie poradzisz.
No i jakby taki mamy układ emocjonalny, układ limbiczny, który jest zaprogramowany w ten sposób. No ale tak się składa, że środowisko trochę się zmieniło, żyjemy w kompletnie innych czasach, jesteśmy praktycznie samowystarczalni. No i to na przykład jakie ma zdanie na twój temat kolega z pracy, a co dopiero ktoś tam w internecie, no już nie ma takiego dużego przełożenia na to, jak ty sobie w życiu poradzisz. Stąd mamy po prostu do czynienia ze starym mechanizmem, który obecnie już jakby się trochę zdezaktualizował, no ale nadal musimy sobie z nim radzić, a żeby radzić sobie z nim właściwie, no to tak jak już rano wspominałem, musimy odróżniać konstruktywną krytykę, tak zwany feedback, od negatywnej opinii na nasz temat. Konstruktywna krytyka oczywiście powinna być przez nas mile widziana, no bo to jest po prostu świetna okazja do tego, żeby się nauczyć, nie na własnych błędach popełnianych przez jakiś tam dłuższy czas, no tylko ktoś nam po prostu daje na tacy, jakby wskazuje nam jaki problem, jaki błąd popełniamy i daje nam bardzo często jeszcze rozwiązanie, jak to poprawić. W ten sposób przebiega w ogóle proces nauki. Zdajesz sobie sprawę z błędów, które popełniasz, poprawiasz coś i idziesz dalej, nie popełniając tych błędów po raz drugi, więc konstruktywna krytyka jest jak najbardziej mile widziana i wręcz powinniśmy być naprawdę wdzięczni, że druga osoba nas w ten sposób obdarowuje, no bo często to wcale nie jest jakby korzystne dla tej osoby, no bo wiadomo, taka krytyka może zostać odebrana jako negatywna opinia i mieć negatywny wpływ na relacje z tą osobą, więc bardzo często jeżeli ktoś ma dobre intencje, no to nawet obawia się, czy tą konstruktywną krytykę nam przekazać. Z negatywnymi opiniami jest zupełnie inaczej. To jest jakiś tam akt rywalizacji. Ktoś najczęściej próbuje po prostu obniżyć twój status społeczny i jednocześnie podwyższyć swój, no bo wiadomo, status zawsze jest czymś relatywnym, więc możemy jakby aktywnie podnosić swój status poprzez działanie, ale możemy też robić to pośrednio poprzez negowanie działań innych. Jeżeli to jest ktoś anonimowy w internecie, no to najzwyczajniej taką osobę się ignoruje, a jeżeli na przykład jest to ktoś w pracy, no to moim zdaniem warto takiego delikwenta zdemaskować, powiedzieć wprost, co ona próbuje zrobić i wtedy na ogół inni ludzie w grupie to zauważają, no i jakby wszystko jest ok, nasza reputacja pozostaje nietknięta, a nawet ta druga osoba, która próbowała przyczwaniakować, ten status ma obniżony, no bo ludzie nie lubią tego typu machlojek i manipulacji. No i teraz jak odróżnić jedno od drugiego? No bo zawsze ta reakcja nasza pierwsza emocjonalna jest negatywna. Jeżeli ktoś coś mówi negatywnego na temat naszego kodu, na temat naszej pracy, no to siłą rzeczy będziemy mieli tą pierwszą emocjonalną, ewolucyjną reakcję, która raczej będzie wiązała się z jakimiś tam mechanizmami obronnymi naszego ego. No i bardzo możliwe, że dopiero po jakimś tam czasie zdamy sobie sprawę, w zasadzie to była konstruktywna krytyka. Ktoś miał rację, że muszę poprawić jakość dźwięku, albo ktoś miał rację, że ta funkcja była niezrozumiała i powinien zrobić jakiś tam refactoring czy dodać komentarze. Musimy zawsze się dobrze zastanowić na temat tego, z czym mamy do czynienia. Konstruktywna krytyka czy negatywna opinia, no i zareagować właściwie do tego, co to tak naprawdę jest. I to zawsze jest jakaś tam kwestia prawdopodobieństwa. Nawet w negatywnej opinii, jakiejś tam dłuższej wypowiedzi mogą być elementy konstruktywnej krytyki. No i jak to rozpoznać? No jest jakby kilka takich wskazówek. Moim zdaniem dobrą wskazówką jest mowa ciała czy sposób wypowiedzi. No jeżeli ktoś mówi w sposób spokojny, podaje jasno, logicznie wykłada, co jest nie tak, że mamy tam jakiś stan A i zrób to, to i to, będzie stan B i będzie ok, no to jakby to wskazuje na to, że raczej krytykuje nas w sposób konstruktywny. No jeżeli ktoś jakby krytykuje nas jako osobę, popełnia jakieś wszelkiego rodzaju błędy argumentacyjne, no to wiadomo, raczej mamy do czynienia z negatywną opinią. Ważny też jest kontekst samej sytuacji. No na przykład mamy code review w pracy, krytykuje nas jakiś senior developer, który dba o jakość naszego projektu, no to bardzo często taka osoba krytykuje w sposób konstruktywny, ona po prostu wykonuje swoją pracę, no chyba że wiadomo, mamy z tą osobą jakąś negatywną relację, ona za nami nie przepada. Kolejny ważny temat, związany trochę z poprzednim punktem, to jest kompetencja danej osoby w obszarze, w którym ona nas krytykuje. No bo jeżeli starszy programista krytykuje jakość naszego kodu, kiedy jesteśmy juniorami, no to bardzo możliwe, że ta osoba robi swoją robotę, daje nam dobry feedback. Powinniśmy po prostu przygryźć zęby, przełknąć tę pierwszą negatywną reakcję, no i potem po prostu poprawić to, co jest do poprawienia. No ale na przykład jeżeli ktoś tam skrajnie otyły daje nam tipy, jak schudnąć, jak zrobić dobrą sylwetkę, no to wiadomo, że nie do końca warto traktować zdanie takiej osoby na poważnie, no po prostu nie ma tego skin in the game, nie widać, żeby ta jej rzekomo ekspercka wiedza miała jakiekolwiek przełożenia na efekty. Dlatego tak naprawdę szukamy w życiu, po to się czegoś uczymy, po to cokolwiek robimy, po to, żeby osiągać wymierne efekty. No i ostatnia rzecz, bardzo często łatwo zauważyć, czy mamy do czynienia z negatywną opinią, czy z konstruktywną krytyką. No jeżeli coś się powtarza częściej, jeżeli któraś osoba nam mówi, że mamy z czymś problem, na przykład, że nasz kod jest sformatowany w zły sposób i powinniśmy sobie zainstalować to Prettier, no cokolwiek, no to to już wskazuje na to, że jeżeli mamy z kilku miejsc ten sam feedback, no to raczej to jest konstruktywna krytyka. Powinniśmy się dobrze zastanowić, czy jeżeli kilka osób zauważa ten sam problem, to czy to nie jest faktycznie problem. No a jeżeli to jest jedna osoba, no to zawsze jakby jest większa niepewność i musimy dokładnie się zastanowić, z czym tak naprawdę mamy do czynienia.
No dobra, i kiedy wiemy, że mamy już do czynienia z konstruktywną krytyką, no to co powinniśmy zrobić? No przede wszystkim po prostu powinniśmy się zastanowić, co jest do poprawy. Jeżeli osoba nam napisała, co jej zdaniem powinniśmy zrobić, no to super. Jeżeli tego nie zrobiła, no to zawsze możemy dopytać. Ej stary, no bo ja bym chciał faktycznie być jak najlepszym programistą, to jak ja bym mógł na przykład napisać komentarz, żebyś ty tą funkcję rozumiał, jak ona działa, albo co twoim zdaniem tam powinienem zrobić, żeby faktycznie ta funkcja miała jedną odpowiedzialność, a nie trzy, tak jak uważasz. No i tym oto sposobem mamy jasny zbiór informacji, co możemy poprawić, co jeszcze możemy ulepszyć. Bierzemy to, odwalamy robotę. Wiadomo, że bardzo często nie jest to przyjemne, ale prawdziwa nauka to jest właśnie proces z podwójną pętlą. Krótkoterminowo to jest bolesne, nieprzyjemne, a długoterminowo daje nam dużo lepsze efekty niż stanie w miejscu i tam zamykanie oczu, udawanie, że wszystko jest ok, już wszystko wiemy na każdy możliwy temat, bo wiadomo, że tak nie jest. Człowiek się uczy przez całe życie i warto z każdej okazji nauki korzystać. Tak więc krytyka jak najbardziej spoko. A co do negatywnych opinii, każdy ma do nich prawo, każdy również ma prawo opinię drugiego człowieka ignorować i dalej robić swoje. To moim zdaniem jest bardzo często najlepsze rozwiązanie i tyle. A, jeszcze jedna rzecz. No bardzo często jest tak, że to ty masz okazję dać konstruktywną krytykę drugiej osobie i teraz jak to zrobić w sposób taki, żeby ta osoba tą konstruktywną krytykę nie pomyliła z negatywną opinią. No moim zdaniem warto, jeżeli na przykład oceniasz kod drugiej osoby, to warto wskazać na początku, co jest dobre w tym kodzie, co ci się podoba. Zawsze znajdziesz jakieś coś pozytywnego. No moim zdaniem bardzo rzadko ktoś odwali totalną fuszerę, że wszystko jest do wywalenia. Możesz powiedzieć, że są dobre nazwy zmiennych, albo że fajnie, że tu użyłeś stałej zamiast jakiejś tam magicznej wartości. Ale to i to jest do zmiany, więc jakby pokazujesz, co jest ok, pokazujesz, co jest do poprawy, dzięki temu ta osoba wie, że nie wszystko jest do niczego, ale po prostu musi poprawić jeszcze kilka rzeczy. Moim zdaniem to jest bardzo ważne. No i również bardzo ważne jest, żeby właśnie nie tylko skrytykować, ale również jasno powiedzieć, co ta osoba może zrobić, tak żeby jej to zadanie ułatwić, no bo to już, jak mówiliśmy, jest emocjonalnie trudne samo w sobie, więc warto jakby tej osobie proces ułatwić tak, żeby ona właśnie się nie zamknęła w tych procesach obronnych, tylko jakby poprawiła sytuację, no bo to na przykład jak jakościowy kod pisze nasz kolega, ma potem przełożenie na to, z jakim my kodem pracujemy, no bo prędzej czy później my coś tam będziemy w tym kodzie zmieniać, bądź go czytać, więc powinno nam zależeć, żeby po prostu wszystko jak najszybciej ulegało poprawie.
To wszystko na dziś. Ja zachęcam Cię do obczajenia naszego kursu JavaScript. On jest jeszcze w trakcie budowy. Kiedy już powstanie, powstanie również dla naszych kursantów grupa na Facebooku, gdzie będzie można dyskutować, dzielić się konstruktywną krytyką na temat tworzonych projektów w ramach kursu. To będzie kolejna okazja, żeby uczyć się tego JavaScriptu szybciej i skuteczniej. Zapraszam na stronę promocyjną kursu przeprogramowani.pl/kurs.js. Link znajdziesz w opisie. Jeżeli zapiszesz się na listę mailingową, to dostaniesz kurs w najniższej dostępnej cenie. Kolejne edycje już będą droższe. Tak więc zachęcam do tego. Dzięki Ci za uwagę. Widzimy się już niedługo. Wszystkiego dobrego. Siemanko.